Arkady Fiedler, wybitny pisarz i podróżnik, urodzony 28 listopada 1894 roku w Poznaniu. Zmarł 7 marca 1985 roku w miejscowości Puszczykowo. Był synem Antoniego Fiedlera, znanego poznańskiego poligrafa i wydawcy. On to właśnie ukształtował osobowość młodego Arkadego, rozbudził w nim namiętne zainteresowanie przyrodą. Uczył mnie kochać takie rzeczy, obok których inni ludzie przechodzili obojętnie, wspomni później pisarz o swym ojcu. Muzeum Pracownia Literacka Arkadego Fiedlera rozpoczęła działalność 1 stycznia 1974 roku. Placówka mieści się w starym domu rodzinnym Fiedlerów w Puszczykowie pod Poznaniem. Willę tę Arkady Fiedler kupił od państwa w roku 1946 po powrocie do kraju z wojennej emigracji. W 1948 roku sprowadził tu z Londynu swą żonę włoskiej narodowości Marię oraz dwóch nieletnich wówczas synów, Arkadego Radosława i Marka. Podczas mojej podróży spotkał mnie zaszczyt porozmawiania osobiście z panem Markiem Fiedlerem, z synem Arkadego Fiedlera. Zapraszam Was do filmu, w którym będziecie mogli osobiście przejść razem z nami przez historię Muzeum Pracownię Literacką Arkadego Fiedlera.
Muzeum Arkadego Fiedlera i dom rodzinny. Miejsce bardzo oryginalne, które zaskakuje ogromem eksponatów wszelkiej maści, począwszy od owadów, poprzez motyle, wątek afrykański, który pojawia się tutaj na każdym kroku, oryginalną, skrzypiącą podłogę. Jest wyjątkowe miejsce, czuć od samego wejścia. Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, kolejnej odsłonie znaczków turystycznych, gdzie dotarłem do miejsca wyjątkowego. Jak zresztą widzicie od samego wstępu, bardzo bogate w różnego rodzaju eksponaty. Jesteśmy w domu Arkadego Fiedlera, no, ale może coś więcej.
No tak, to jest Muzeum Pracownia Literacka Arkadego Fiedlera. Moje nazwisko Marek Fiedler, jestem synem patrona muzeum. Muzeum już od kilkudziesięciu lat istnieje, jeszcze za życia mego ojca powstała ta część tutaj domowa. To są takie autentyczne rzeczy, które jeszcze przywoził mój ojciec i z Amazonii, i gdzieś tam z Kanady i tak dalej. Wiele takich rzeczy, których dzisiaj na przykład już przywozić nie można.
Tak, zgadza się.
Prawda? Bo wiadomo, świat się zmienia, na przykład motyle z Puszczy Amazońskiej. Kiedyś ojciec wiele tego przywoził, darował różnym szkołom. No dzisiaj to się wszystko, to już są takie rzeczy, których już byśmy dzisiaj nie przywieźli, prawda?
Są motyle, ale z tego co zauważyłem, jest też ekspozycja owadów.
Są owady różne i tak dalej, maski afrykańskie, no jest sporo zdjęć, ojciec zawsze jeździł, zbierał materiały literackie i także fotografował. No i potem rozwijaliśmy to muzeum, także po śmierci ojca, potem stworzyliśmy ten ogród kultur i tolerancji. Tu w domu są autentyczne pamiątki przywożone z dalekiego świata, natomiast tam w ogrodzie są najczęściej repliki w skali 1 do 1 jakichś słynnych monumentów z Wyspy Wielkanocnej, na przykład Moai, kalendarz Azteków słynny, różne inne ciekawe rzeczy. Jest Santa Maria też, czyli statek Krzysztofa Kolumba.
Tak, tak. To, co mnie bardzo zaskoczyło. <laughs>
Nawet sam Krzysztof Kolumb przyjechał do wielkiego odkrywcy, też właśnie o tym samym nazwisku, imieniu, Krzysztof Kolumb, książę de Veragua. On się zdziwił, bo on myślał, że to będzie raczej miniatura, to jest w skali 1 do 1. Mamy te różne monumenty.
No właśnie, a propos tych tutaj posągów, które już widzę na przestrzał przez drzwi wyjściowe.
Tak.
Pan o imieniu Zygmunt mocno, mocno się przyczynił, tak.
Zygmunt Konarski, tak, właśnie Zygmunt Konarski, nasz przyjaciel, od samego początku z nami był, wiele mu zawdzięczamy, tworzył to muzeum razem z nami. On był takim miłośnikiem właśnie dalekich Ciekawej, dalekiej kultury, kultur różnych, egzotycznych. Myśmy mu dostarczali dokumentów, fotografii, pomiarów. On to tutaj wykonywał. Pierwszą rzeźbę, jaką wykonał w ogrodzie, to totem indiański, słup totemiczny. Nawet w pierwszych latach to muzeum było zwane Muzeum pod Totemem, prawda?
<laughs> Bardzo mnie intryguje jeszcze ta rzeźba, ponieważ widząc tą twarz widzę wielki tonaż.
No i to.
To jest kamień, czy to jest inny materiał?
To jest z betonu, tak.
To jest z betonu.
No prawdziwe to były w kamieniu kute, no dla nas to byłoby zbyt kosztowne, prawda? No taka, ten na przykład głowa Moai, posąg Moai z Wyspy Wielkanocnej to jakieś 65 ton, prawda?
Właśnie tak.
No i do tego jeszcze oni rzeźbili w tufie wulkanicznym, natomiast my tego materiału tu nie mamy, więc to Zygmunt musiał robić to w betonie, prawda?
<laughs> Mhm. No i pięknie. Znaleźliśmy się na pokładzie Santa Maria. Znajdujemy się przy kabinie Krzysztofa Kolumba.
No on tu miał te słynne swoje mapy, którymi się tam otaczał i studiował. On miał trzy właściwie statki, bo jeszcze miał Pintę i Ninię, no ale wybrał ten, taki właściwie najwolniejszy, bo taki trochę to była taka beczka, można powiedzieć, statek beczka, nie za bardzo lubił, ale właśnie dzięki tej kabinie, bo tamte były tak małe, że nawet żadnej takiej kabiny kapitańskiej nie było, a tu była ta kabina i tu mógł się rozlokować i te swoje papiery studiować i wydać.
Sobie pozwolę zajrzeć.
Tak.
Nie jest to jakaś ogromna powierzchnia.
To wszystko było bardzo małe, no przecież tutaj 39 osób czy 40 płynęło, także to dopiero od Indian potem się nauczyli, że można spać na hamakach, prawda? I droga powrotna już była trochę wygodniejsza, ale rzeczywiście wygód tutaj to oni nie mieli.
Tak. Skąd ten pomysł na taki eksponat?
To mój brat kiedyś zauważył replikę ciekawego statku w Ameryce Południowej. Pomyślał sobie, żeby właśnie stworzyć replikę Santa Marii. Oryginalna maska i strój tancerza z karnawału festiwalu Diablada w Boliwii, bo nie tylko festiwal odbywa się w Rio de Janeiro, ale także w Boliwii mają, tak.
Tak. Właśnie ta kolorystyka pierwsze moje skojarzenia budzi z Rio de Janeiro.
No. No i to jest takie właśnie, i to jest jakaś postać diabła, no, która tam odgrywa jakąś ważną rolę w tych tańcach i w tym całym pokazie.
Ciekawie rozwiązana jest ta maska, ponieważ tutaj w ogóle nie widać twarzy.
Tak, no ta ciawka. Aha.
To jest imitacja uzębienia.
No jest to Niezwykły dzień pełen muzyki, jakichś niezwykłych barw, radości, prawda, tańca. No i tam przekazują też jakieś swoje historie, prawda. Tu jest replika tego samolotu Hurricane. Właśnie na takich oni walczyli. To była maszyna, można powiedzieć, trochę wolniejsza od tych niemieckich Messerschmittów.
I tutaj warto zaznaczyć, że to jest w skali 1 do 1.
Tak, to jest replika w skali 1 do 1. No i właśnie nasi potrafili wycisnąć wszelkie możliwości, bo był trochę wolniejszy od Messerschmittów, ale był zwrotny, zwrotniejszy. No a walka na czym polegała? Żeby wejść na ogon przeciwnika i z bliska go zestrzelić. I Polacy fantastycznie wykorzystywali te wszystkie swoje umiejętności i możliwości tego samolotu. I rzeczywiście bardzo skutecznie walczyli nie tylko z bombowcami niemieckimi, ale nawet z tymi doskonałymi Messerschmittami niemieckimi. No i to jest samolot, który też zagrał w tym polskim filmie, bo trzeba było tworzyć tę bazę Northolt, prawda, spod Londynu, gdzie oni tam stamtąd startowali do walki, no i bronili Londynu i południa Anglii. W stolicy, w Dolinie Bamian w Afganistanie były takie słynne pomniki Buddy, prawda? I potem przyszli talibowie i niestety te wspaniałe dzieła wysadzili, prawda? One tam stały 1700 lat, no i to było właściwie cały świat oniemiały, przyglądał się temu, jak oni te wspaniałe rzeczy po prostu niszczą na oczach, bo jeszcze filmowali to, prawda?
Niszczą.
I to jest replika tego posągu, ale w skali 1 do 9, bo prawdziwy to no, był 9 razy większy. No więc tu jest około tam bodajże 8 metrów, coś takiego, 8-9 metrów, tak.
Tutaj ile mamy metrów wysokości? Z 8 metrów? To wyobraźmy sobie teraz coś 9 razy większe.
A prawdziwy miał 50, no 50 przeszło metrów miał, prawda? Także to jest no, przypomnienie i taki jakby protest, że nie wolno niszczyć tak wspaniałych dzieł z jakichś tam pobudek dziwacznych, prawda? Bo nie wiem, z jakie to pobudki ich były. Autentyczny mundur mojego ojca, naszego ojca z 40 roku, prawda? Jak on tam pojechał do nich, on był porucznikiem piechoty do ich Northolt, zaprzyjaźnił się z nimi, tu go widzimy z majorem Urbanowiczem, dowódcą dywizjonu 303. I ten mundur nasza mama i potem my przechowaliśmy i do dzisiaj, no on ma tak, on ma 80 lat, prawda?
Oryginał.
Są ptaszniki?
Ptaszniki, tak, tu są te motyle morfo z Amazonii, te takie słynne, prawda? To jeszcze przywożone, no jeszcze wtedy można było przywozić. Tu są największe motyle dzienne, o, Tysania agrypina, do 42 cm rozpiętości.
Potężne.
Ząb słonia afrykańskiego, no nie każdy wie, że taki ząb waży 2 kg, prawda?
A czy mogę?
Tak, oczywiście. Tu jest korzeń, tu korona, prawda? Jakby taka tarka, można powiedzieć. I dwa z góry, dwa z dołu, i tak przeżuwa. Potem na starość wypadają, nie może już przeżuwać i ginie, prawda?
Niesamowite.
A dla porównania ząb mamuta jeszcze 15 tysięcy lat temu tu w Wielkopolsce żyły mamuty. No potem klimat się zrobił taki nieprzyjemny, że nawet mamuty nie wytrzymały.